Widzowie, zostawcie łapkę w górę.
W górę!
Okej, widzowie, patrzcie! O shit! Okej, to było dziś w naszym odcinku.
Dobra,
Oglądajcie, zasubskrybujcie nas.
dobra, dzisiaj będziemy jakby grać w pieniążki. Możesz... Bum, bum. No dobra, mamy jeden punkt. To już jest coś.
A. No i da się robić takiego pranka. I ja.
Dobra. Ale za chwilę, jak kiedy skończymy, no to wiesz co będzie, no to klikniesz to. No i wtedy weźmiemy trochę. Dawaj dźwignię. Widzowie, my to naprawdę dostaliśmy!
Nie. O ja!
Musieliśmy... My jesteśmy bogaci!
A ci.
Dobra, wpadajcie, bo niedługo robimy sklep o nazwie jakby...
Marcel!
Nie!
Marcel 500!
No, może być Marcel 500, ale też do tego będzie też Shop 24.
No.
Co jest najlepsze, ale że tyle mam...
Okej! Widzowie, lecą pieniądze do was! Macie pieniądze! Ej, było...
Macie!
Tylko tu widać, ale nie twarz.
Tyryru, pam, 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 tyryru, pam.
Tyr, ty, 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 tyr, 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 tyr. Do widzonka!
Papa widzowie!